Siemanko, moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj na G four skins kropka com. Tak e, dawno mnie tutaj nie było, więc pomyślałem, że zajrzę i zobaczymy, co się zmieniło przez ten czas, kiedy nie było mnie tutaj na G four Skins. Moi drodzy, przypominam oczywiście, że strona jest tylko dla użytkowników powyżej osiemnastego roku życia i do niczego was nie namawiam, ale możecie przetestować stronę zupełnie e, za darmo. Jeżeli się zastanawiacie, jak to możecie zrobić, wystarczy, że się zalogujecie, czy tam zarejestrujecie, kliknijcie tutaj w zakładkę kod promocyjny i wpiszecie mój kod promocyjny WELSKYY przez dwa Y na końcu lub ewentualnie wejdziecie przez link w opisie. Dla nowych użytkowników darmowa skrzynka MILSPEC oraz pięć procent bonusu do doładowania na zawsze. A jeżeli już używaliście kodu, możecie go oczywiście zmienić i wpisać mój. E, wtedy nic wam to nie da. Bonus oczywiście dalej będziecie mieć. Także, e, polecam, jeżeli chcecie mnie wesprzeć i więcej odcinków z G four Skinsa. E, ja tutaj zobaczyłem, że mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć złotych na dziś, e, także niezbyt wiele. Zaczniemy sobie od dziennej skrzynki oczywiście, moi drodzy widzowie, e, którą wy też będziecie, którą wy też możecie otwierać. I dostaliśmy takiego skinka. Nazywa się on P dwieście pięćdziesiąt Asimov za osiem czterdzieści i o dziwo go nie ma. E, ale oczywiście my go sobie sprzedamy. To nie wszystko, ponieważ są jeszcze skrzynki za levele. I my, moi drodzy, mamy skrzynkę Golden tutaj do otworzenia. Zobaczmy, może poszczęści się nam i wylosujemy jakiegoś nożyka. No nie. Dostaliśmy Monkey Business, który jest w tej samej cenie co poprzedni nasz skin z darmowej skrzynki i również nie jest dostępny. E, coś tu się chyba zmieniło, ponieważ ja tych zakładek nie za bardzo widziałem. No ale tak, Diamond. E, skrzynia Diamond, jeżeli będziecie mieć sześćdziesiąty pierwszy, e, plus poziom, nieskończona ilość kluczy, oczywiście każdy level daje wam ileś tam, e, tych kluczy dodaje. My mamy czterdziesty piąty, odblokujemy Platinum, jeżeli wbijemy pięćdziesiąty pierwszy, bym bardzo chciał odblokować, bo niestety nie możemy wejść w skrzynkę, dopóki jej nie odblokujemy. Ale to nie jest ważne, moi drodzy. E, zaczniemy sobie, myślę, że skromnie. Zaczniemy sobie od skrzynki G-Note za szesnaście złotych. Zobaczmy, co nam tutaj zaoferują skrzynki. Phantom Disruptor, on jest za osiemnaście pięćdziesiąt dwa, więc moi drodzy jest, e, plusik, więc co wy na to, żeby przetestować go jeszcze raz? Co prawda bardziej na zero to jest wyjście niż, e, niż na plus i ten Glock osiemnaście, e, nam ten zysk już całkowicie, e, niweczy, więc my tego skina sprzedamy, bo on, no, on mnie nie interesuje. Skrzynia Covert za trzydzieści cztery czterdzieści. Otwórzmy tę skrzynkę. Zobaczmy, co nam kowercik będzie mógł zaoferować. Neon Rider. Jeżeli dobry stan, to być może No, delikatnie na minus, ale to jeszcze nie jest nic takiego, mm, wiecie, definiującego, że jesteśmy na minus. Golden Coilik może. Hmm. Ale tutaj lekki plusik, czyli w zasadzie bardziej jesteśmy na zero niż na plus, więc do trzech razy sztuka. Ja bym chciał, żeby tutaj nam dało najlepiej Fire Serpenta, ale oczywiście się to nie wydarzy. Ten A U G nie jest tyle warty. I miałem rację, ale zostawimy go sobie, będzie co na kontrakt dać. Zauważyłem coś nowego, mianowicie Legends of Influence, czyli tutaj evencik zorganizowany razem z Merganim Bandurą Dzinoldem, w sensie evencik bardziej skrzynki. I jest tych skrzynek sześć. Nie wiem, czy wszystkie sześć zdążymy otworzyć, ale to są nowe skrzynki. Tutaj najtańsza Frostfire za dwadzieścia osiem. Zobaczmy, co nam chłopaki mają do zaoferowania. I pierwsza skrzynka sprawia, że jesteśmy grubo na, grubo w plecy, więc co wy na to, żeby otworzyć tę skrzynkę jeszcze raz? Nie jestem pewien, czy wszystkie sześć dzisiaj otworzymy. Dostajemy takiego auga, który po raz kolejny sprawia, że jesteśmy dwie dychy w plecy, więc przepraszam, ale pójdę stąd w siną dal. Icebreaker za trzydzieści dwa złote. No, mamy mały balans, więc też jest mała szansa, że będziemy mogli coś z tego tutaj... O, Code Redzik byłby spoko. Headshotcik? Headshotcik no na zero, więc zaufam drugi raz. Kurde, G cztery Skins, widzicie, co tu się dzieje. Kręci nam tę skrzynkę troszeczkę dłużej niż powinno. Jak słyszycie karetkę w tle, to soreczka. P dwa tysiące Fire Elemental powinien być warty tyle, co skrzynka minimum i faktycznie jest. czterdzieści jeden czterdzieści, więc ta skrzynka tak nie za bardzo oddaje, ale też na razie nie zabrała. Pora na e, Lorebringera, który jest za trzydzieści sześć, czyli nieco droższy od poprzednika. I dostajemy Negeva Drop Me, który pewnie kosztuje parę groszy i miałem rację, więc otwórzmy go drugi raz, bo czemu nie? I dostajemy kolejne gówno, które jest nic nie warte, za czterdzieści cztery grosze, no więc przykro mi, ale nie dzisiaj. Kolejną skrzynką jest tutaj, moi drodzy, Raven's Call, który kosztuje trzysta dwadzieścia, więc tutaj raczej będziemy pojedynczo otwierać, ponieważ balansu nie mamy dużego. I dostaliśmy Galil za dziewięćdziesiąt dwa grosze. Jesteśmy trzy stówy w plecy, widzowie. Te skrzynki zupełnie nie oddają. Um, Ice King, czy no nie, jak, jak skrzynka za trzysta nie oddała, to tym bardziej te kolejne nie oddadzą. Seabound Skins, jakieś limitowane. Dawaj, otwieramy na jakieś nowe skrzynki tutaj, pyk, pyk. Teścik robimy. Serwery chyba średnio wyrabiają. Dwie dyszki i znowu w plecy. Hmm. Nieciekawie. Do dwóch razy sztuka.
Nie podoba mi się, że G four Skins zabiera, to, to nie wróży dobrze. Skrzynka za stówę. Zobaczmy, czy zjedziemy dzisiaj, bo jest ogromna szansa, że tak się stanie. E, Legion of Anubis, no może być warty stówę, ale nie musi. I oczywiście nie jest warty sto złotych. E, tam skrzynka była za trzysta, więc otwórzmy drugi raz. Guardian, proszę. Mm. Dobra, yy, dobra, dobra, to nie taki zły drop, bo dwie dyszki do przodu. No, co nie zmienia faktu, że G four Skins nam dzisiaj więcej zabrał niż oddał. I pora na Freestyle Frost za trzysta złociszy. Kurde, daj kosę, to będę szczęśliwy. Paracord Knife Slaughter, pięknie. Za tysiąc czterysta dwadzieścia. I o to chodziło. <laughs> O to chodziło. tysiąc czterysta dwadzieścia złotych, więc oczywiście nie otwieramy tej skrzynki. Została nam sto osiemnaście złotych, moi drodzy, więc w co by tu zainwestować? sto osiemnaście złotych. Ja bym zainwestował w dwie skrzynki Robo, więc ten odcinek będzie dosyć szybki. Dwie skrzynki Robo, moi drodzy, sześć dyszek za sztukę i już myślałem, że Shadow Daggerki Marble Fade wypadną, ale A U G jest za dwadzieścia pięć, więc pięćdziesiąt osiem dwadzieścia, nie stać nas na nią. Niestety. Mm. Więc co wy na to, żeby tutaj wybrać coś z Bolera, na przykład Small Juicer za czterdzieści, bo dlaczego nie? Stać nas na nią, tak? A U G Momentum. E, nie jest warty parę groszy, ale nie jest warty czterdzieści. No właśnie, jest warty siedem. Mamy jeszcze osiemnaście, e, więc mi tutaj chodzi po głowie jakaś najzwyklejsza w świecie skrzynka. E, czy są bitwy? Nie, no są bitwy. Z tego co ja wiem, to są bitwy. The same. Hmm. osiemnaście złotych mamy. Co by tu wybrać? No na te skrzynki nas nie stać. osiemnaście złotych. Idealnie. Skrzynka <laughs> za osiemnaście złotych. Let's go. Zobaczmy. Levela dzisiaj nowego żeśmy nie wbili, ale jednocześnie dostaliśmy z osiemnastu złotych parę groszy. Sprawdźmy, czy w ogóle wyszliśmy na plus. No wiadomo, że wyszliśmy na plus, bo ta kosa sprawia, że jesteśmy parę stówek do przodu.
Więc i nawet jest to jeszcze Factory New. E, niestety tutaj sporej ilości skinów nie ma. Na przykład tego Akacza nie ma. Jest za to Akacz ten Legion of Anubis. E, jest również dostępny Neon Riderek, e, ten A U G, chociaż no on nie jest jakiś super ładny. Tego, a ten Akacz jest dostępny i na pewno ten Phantom też jest dostępny. E, moi drodzy, z racji, że wyszliśmy dzisiaj naprawdę niewiele na plus. Ja jestem bardzo wdzięczny, że wypadła nam kosa e, za tysiąc czterysta złotych ze skrzynki za trzysta. Jestem wdzięczny za to. E, I dlatego nie będziemy się dzisiaj bawić e, ani w bitwy, <laughs> ani w a, kontrakty. Bo e, coś czuję, że gdybyśmy poszli na kontrakt, to zwyczajnie byśmy byli w głębokiej dupie. E, dlatego jesteśmy parę stówek dzisiaj do przodu i cieszy mnie to. Natomiast jeśli wy chcecie spróbować, jak wam pójdzie, ktoś tu dropnął sobie na waję, e, to zapraszam serdecznie kliknąć w kod promocyjny, wpisać tutaj WELSKYY, nowi użytkownicy, darmowa skrzynka MILSPEC i plus pięć procent bonusu do doładowania e, przy każdym doładowaniu pięć procent więcej. Czyli dla przykładu, jeżeli doładujecie sobie stówkę, to pięć złotych macie jeszcze dodatkowo za frytę. Także y, jak ktoś chce, to może przetestować. Zachęcam, wy wspieracie mnie w ten sposób, ponieważ dzięki temu mogę wam nagrywać więcej odcinków, na przykład z G cztery Skins, także polecam. I co? To chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na G cztery Skins, tylko użytkownicy powyżej osiemnastego roku życia. Jak nie masz osiemnastu lat, to nie wchodź. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.